Zadanie 13. Matura rozszerzona 2023. W kartezjańskim układzie współrzędnych prosta L o równaniu x odjąć y odjąć 2 równa się 0 przecina parabolę o równaniu y równa się 4x kwadrat odjąć 7x dodać 1 w punktach A oraz B. Odcinek AB jest średnicą okręgu O. Punkt C leży na okręgu O nad prostą L, a kąt BAC jest ostry i ma miarę alfa, taką, że tangens alfa równa się 1/3. Oblicz współrzędne punktu C. Zapisz obliczenia. W pierwszej kolejności zajmiemy się znalezieniem współrzędnych tych punktów A i B. W tym celu musimy znaleźć punkty przecięcia paraboli z tą prostą. Z równania tej prostej przeniesiemy sobie najpierw y na drugą stronę. X odjąć 2 równa się y. Stąd wiemy, że x odjąć 2 równa się 4x kwadrat odjąć 7x dodać 1. I przenosimy wszystko na jedną stronę, dzięki czemu mamy ładne równanie kwadratowe. 4x kwadrat odjąć 8x plus 3. Delta z czegoś takiego wynosi 16. Pierwiastek z tej delty wynosi 4. Obliczamy teraz x1. Będzie minus b odjąć pierwiastek z delta przez 2a. B to jest minus 8, więc b to jest 8. Pierwiastek z delta to jest 4. A to jest 4, więc 2a to jest 8. X1 wynosi 1 druga. X2 wynosi 3 drugie. Ponieważ widzimy na rysunku, że punkt A jest bardziej na lewo i na dół względem punktu B, to możemy przyjąć, że x1 to jest współrzędna x-owa punktu A, a x2 to jest współrzędna x-owa punktu B. Przywołując teraz podstawione na początku y z równania prostej, obliczamy po kolei współrzędne punktów A i B. YA równa się 1 druga odjąć 2 równa się minus 3 drugie. YB równa się 3 drugie odjąć 2 równa się minus 1 druga. Po kolei więc współrzędne punktu A to 1 druga i minus 3 drugie. Współrzędne punktu B to 3 drugie i minus 1 druga. Potrzebne nam teraz będzie równanie okręgu. A do tego potrzebujemy jeszcze współrzędnych środka. Współrzędne środka to współrzędna x-owa. Liczymy średnią ze współrzędnej xa i xb. XS równa się 1. Liczymy średnią ze współrzędnej YA i YB, w rezultacie czego otrzymujemy y równe minus 1. Współrzędne środka to 1 i minus 1. Do równania okręgu potrzebny jeszcze jest nam promień, czyli połowa odcinka AB. Długość odcinka AB. Liczymy kwadrat z różnicy pierwszych współrzędnych, kwadrat z różnicy drugich współrzędnych. Wyciągamy z tego pierwiastek kwadratowy. W rezultacie otrzymujemy pierwiastek kwadratowy z 1 dodać 1, czyli pierwiastek z 2. R równa się połowa tego odcinka równa się pierwiastek z 2 przez 2. Tu jeszcze innym sposobem jest obliczenie odległości ze środka S do któregokolwiek z tych punktów. To wtedy byśmy obliczyli też promień. Przechodzimy teraz do równania okręgu. Równanie okręgu to x odjąć współrzędna x-owa środka do kwadratu, dodać y odjąć współrzędna y-owa środka podniesiona do kwadratu, równa się promień do kwadratu. Wstawiając to, co uzyskaliśmy. X odjąć 1 do kwadratu plus y dodać 1 do kwadratu równa się 1 druga. Z treści polecenia wiemy, że punkt C leży na tym okręgu, ale zanim jeszcze uda nam się wyliczyć jego współrzędne, musimy skorzystać z faktu, że kąt BAC jest ostry i ma miarę alfa, taką, że tangens alfa równa się 1/3. Równolegle do osi OX możemy poprowadzić prostą, która będzie przechodzić przez punkt A i z tą prostą L będzie od dołu tworzyć kąt beta. Kąt beta. Ponieważ prostą L można przekształcić do postaci y równa się x odjąć 2, to mamy tu funkcję liniową o współczynniku kierunkowym 1. A współczynnik kierunkowy To jest inaczej tangens tego kąta beta. Tutaj mamy tangens beta razy x odjąć 2. Korzystamy teraz ze wzoru na tangens sumy kątów. Czyli tangens sumy alfa plus beta równa się tangens alfa plus tangens beta podzielone przez 1 minus tangens alfa razy tangens beta. Podstawiamy teraz. To, co uzyskaliśmy, to jest współczynnik kierunkowy tej funkcji liniowej, do której wykresu będzie należał odcinek AC. Funkcję, na której będzie leżał ten odcinek, możemy sobie dać wzorem. Y równa się 2x plus jakieś b. Jakiś wyraz wolny, który jeszcze musimy obliczyć. Ale my znamy współrzędne punktu A. I teraz możemy je sobie przedstawić jako A to x i 2x plus b. Wcześniej już wyliczyliśmy, że te współrzędne to 1 druga i minus 3 drugie. Teraz pozostaje nam obliczyć coś takiego: minus 3 drugie równa się 2 razy 1 druga dodać b. Po przerzuceniu jedynki na drugą stronę uzyskujemy, że b, wyraz wolny, równa się minus 5 drugich. Ta prosta, na której będzie leżał ten odcinek, ma takie równanie kierunkowe. Y równa się 2x odjąć 5 drugich. Szukając jeszcze współrzędnych punktu C, do równania okręgu wstawiamy teraz podstawione y, którym będzie już 2x odjąć 5 drugich. Musimy mieć na uwadze, że jednym z tych rozwiązań będzie x należący do punktu A. X kwadrat odjąć 2x dodać 1, dodać 4x kwadrat odjąć 6x dodać 9 czwartych równa się 1 druga. Po uporządkowaniu tego uzyskujemy równanie kwadratowe pod postacią 5x kwadrat odjąć 8x dodać 11 czwartych równa się 0. Wyliczamy teraz deltę. Minus 8 do kwadratu odjąć 4 razy 5 razy 11 czwartych. Pierwsza nam daje 64, Czwórki się nam tu fajnie skrócą, więc mamy tutaj 5 razy 11. Delta wynosi 9. Pierwiastek z delty wynosi 3. Możliwe rozwiązania. Pierwsze tutaj z rozwiązań jest x równy 1 druga. Możemy więc zapisać, że to jest xa. A więc nie jest to to rozwiązanie, którego szukamy. Wiemy więc, że drugim rozwiązaniem będzie xc. Xc równa się 11 dziesiątych. Obliczamy teraz współrzędną y. Yc równa się 2 razy 11 dziesiątych odjąć 5 drugich. Sprowadzamy to do wspólnego mianownika i wychodzi nam 22 dziesiąte odjąć 25 dziesiątych. Finalnie minus 3 dziesiąte. Współrzędne punktu C po wyliczeniu wyglądają tak. 11 dziesiątych i minus 3 dziesiąte.